Dzisiaj zainstalujecie na swoich prywatnych telefonach naszą firmową aplikację. Słucham, dlaczego mam instalować firmową aplikację na prywatnym telefonie? Co to za aplikacja w ogóle? Ponieważ wydaję Ci takie polecenie. Ta aplikacja pozwala monitorować sprzedaż i zamówienia z poziomu telefonu. Mało? Tak, mało. Po pierwsze, jako pracodawca powinieneś zapewnić mi wszystkie niezbędne narzędzia do pracy. Po drugie, oczywiście mogę korzystać ze swoich, ale tylko wtedy, kiedy wyrażę na to zgodę. Poza tym powinno być to określone, zasady użytkowania powinny być określone w jakimś regulaminie. Nie no, ocipiał. Jaki ty masz problem, człowieku? Posłuchaj, po pierwsze nie wiem, do jakich danych prywatnych czy osobowych będzie miała dostęp ta aplikacja. Po drugie, będę przez 24 godziny na dobę podpięty do systemu, co znacząco wpłynie na moje prawo do odpoczynku. No bo trudno mówić o odpoczynku wtedy, kiedy będę cały czas informowany o zamówieniach czy o sprzedaży. Czyli co, jak zwykle robisz aferę, tak? Już się naoglądałeś tych znawców na TikToku i już robisz problemy, tak? Nie, nie robię żadnych problemów. Natomiast oglądając Mateusza z profilu Prawo po pracy wiem, że nie muszę się godzić na coś takiego, a najlepszym rozwiązaniem w tym wypadku byłby po prostu służbowy telefon.